Siema, witam was w moim pierwszym poradniku z Minecrafta. Tak, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić konto w Minecrafcie premium za darmo. Tak. A więc linki będziecie mieli w opisie. No dobra. No, odpalmy naszą przeglądarkę internetową. Wejdźmy na Minecraft my. Net raczej. Net. Cały czas się mylę z swoją stroną. Tak. Tutaj teraz się zarejestrujecie. Ja tego nie będę robił. No ale każdy wie, jak się zarejestrować. Tak. Później musicie wejść na e-mail, akceptować. No. A więc jak już się zarejestrujemy, taki nick, jaki tu będziemy mieli, zaraz zobaczycie. Zresztą. Tak. Teraz wchodzimy na link podany w opisie. Jeżeli już założycie na minecraft.net, to wchodzimy na tutaj, na tą stronę internetową. Też w opisie jest, też jest strona podana w opisie. Tak. I tutaj będziemy mieli taki napis jak login. Więc dajemy login. I teraz musimy posiadać konto Google. Jeżeli nie macie, no to dajcie zarejestruj się i się rejestrujecie. O, tutaj mamy wszystko ładnie podane i się rejestrujemy. Dobra, to jest darmowe oczywiście. I teraz jak się już zaloguje i jak już to zrobicie, to się logujemy, czyli teraz logujemy się. A raczej nie, czekajcie, ja tu mam. Nie. To są. Tak? Jeszcze hasełko. Tak jak myślałem. Tak, tak mamy. No i jak już w końcu się zarejestrujecie, jesteście w tej stronie. Klikacie wasze imię, Segix, i tu są wasze teraz ten. Wpisujecie dajcie chęć i tutaj dajecie swoje imię na Minecraft my. Czyli takie mamy imię na Minecraft my, net raczej i swoje hasło.
Musicie tak długo klikać, aż tutaj zamiast none wyświetli wam się wasze imię. No i dajcie connecting i jest takie konto. Ja jest oczywiście takie zakładałem na minecraft.net. Tak, i teraz co ze skinem? Tak, skina ja akurat już skina mam. Mam tutaj skina swojego, skina w garniturze i wojskowego. Ale weźmiemy sobie teraz mojego skina standardowego. I dajcie set. Set. Czego mi się ten skin nie wgrywa? Czekajcie. Czekajcie, wgramy innego skina. Coś musiałem źle skopiować tego adres skina i nie chcę może się wbić. To weźmiemy na razie w garniturze. O, wgrało się. Tak, i teraz mamy skina. I klikamy Downloads. Ja oczywiście mam pobranego. I klikacie to pierwsze, Mineshafter Proxy for Players. To nie wiem, to jest jakiś serwer, ale jak będziecie chcieli, to możecie spróbować. Ja tego nie próbowałem, więc nie wiem, co to jest. Ja pobrałem Mineshafter Proxy for Players. No dobra. I pobieracie to. Jak już pobierzecie, nie wylogowujecie się z tego, tylko po prostu to wyłączacie. Tak. Tak. I teraz macie pobrane takie coś. Jak wam się zrobią takie dwa pliczki, no to nie wiem dlaczego, ale no, klikamy naszego Minecrafta. I odpali nam się takie coś jak no, normalny Minecraft. Teraz logujemy się z Mineshaftera tamtego, co się logowaliśmy, czyli hasłem, nasze hasło i login. Normalnie nam skoczy gra. Niektórych się może zapytać, czy zaktualizować, to dajecie yes, czyli tak. No i teraz wejdziemy na tryb jednoosobowy, minę my, mój świat. Tak, i mamy swojego skina. I co jeszcze powiem smutnego, widzą to tylko te osoby, które są zrobione na minę, właśnie na tej stronie Mineshafter. Tylko co są zrobieni, mają te skiny na Mineshafter, to tylko oni to widzą, więc to jest taki niepełny premium. Tak, no, ja sobie skina zaraz zmienię. No, jeszcze pokażę wam tylko moją mapkę i no, ale to nie teraz nie chodzi o mapkę. No.
No. A więc no. Komentujcie, subskrybujcie. No i ja się z wami żegnam. Myślę, że pomogłem. Jakby nie działało, to piszcie w komentarzach, dlaczego wam nie działa. Może coś źle zrobiłem i pomogę wam to zrobić. No. No. Więc to jest zupełnie za darmo. Jeżeli wam też jeszcze wyskoczy, żeby tam na Google, żeby się zalogować na Google, trzeba wysłać SMS-a, to nie bójcie się wysłać go. Ja też się wahałem, ale w końcu wysłałem i to jest całkiem darmowe. Wyślę wam kod, który macie wpisać tam. No i później wejdziecie na to. Tylko pamiętajcie, że najpierw musicie się zalogować na Minecraft My, bo bez tego, na minecraft.net, bo bez tego po prostu wam nie zadziała Minecraft Chain. No. A więc no. Myślę, że się będziecie fajnie bawić tymi skinami. Ja też się teraz fajnie bawię. Wreszcie mam takie skiny. No. A więc na razie. I tak. Linki macie w opisie. No. Polecajcie mój kanał znajomym. Tak. No. Przedłużam. <laughs> Dobra. Na razie. Żegnam się. Dobra, jeszcze wam uproszczę, pomogę wam. Tak. Wchodzimy jeszcze, wam pokażę, jak wgrać tego skina, bo pewnie nie będziecie wiedzieli, albo będziecie wiedzieli, skąd wziąć link. Wchodzimy na Minecraft skiny. Pokażę na obydwu stronach, jak zrobić. Na TheSkindex stronie. No i wybieracie sobie oczywiście skina. Ja wezmę tego, jakiego. I teraz tutaj stąd bierzecie pierwszy link. Tak, pierwszy link. No i go kopiujecie. I tam właśnie, gdzie wklejałem ja, cofnijcie sobie, jak nie pamiętacie, i tam właśnie wklejacie to. Tego, to. I jeszcze pokażę wam na innej stronie, na Minecraft Skins Download Free Minecraft Skins. I to też oczywiście, jeżeli mamy jakiegoś skina, dajemy sobie na to tego, dajemy download i tutaj wyskoczy nam takie coś i kopiujemy ten z samej góry. No, a więc to tyle. No, komentujcie, subskrybujcie, jeszcze wam pokazałem to. No i narka.